A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, zagramy sobie impostorią, czyli właśnie tutaj taką małą wysepką obok Jemenu i Omanu podczas drugiej wojny światowej. I też będziemy obserwować, co tu się będzie działo. Jeżeli chodzi o ustawienia, dajmy agresję na zero. Dałbym po prostu sobie tryb trudny i tyle. Bo i tak początek będzie mega ciężki. Mamy tutaj ładnego impostora, mamy też flagę i możemy, moi drodzy, tutaj sobie inwestować na przykład w diamenty. Czyli byśmy sobie wybudowali tutaj właśnie najpierw w samym początku jakieś budynki ekonomiczne, czyli niech będzie kopalnia diamentów. Do tego dorzućmy sobie bank, centrum handlowe, fabrykę oraz manufakturę, no jeszcze warsztat. I tyle na razie wystarczy, bo też nie mamy tutaj jakoś dużo miejsca. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki Sage'a wam się podobają, to nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, komentarza, subskrypcji. Ostatnio na drugim kanale nagrałem nową twierdzę, więc macie tam normalny, taki zmontowany odcinek, więc serdecznie zapraszam do oglądania. Link w opisie i też będzie na końcu odcinka. Dobra, wojskowe to od razu lecimy tutaj w dyscyplinkę. Możemy właśnie też tutaj starać się zboostować tą ekonomię, żeby mieć jakiś bonus do diamentów, te klimaty, te tematy. Zaraz zobaczymy w ogóle ile ten, ile tutaj będziemy mieli, bo zarabiamy teraz pięć, a jeszcze niektóre budynki się budują, pięć siedemdziesiąt. No, mamy pierwsze miejsce, moi drodzy, na świecie przy diamentach, a diamenty, no, dają fajny bonus, bo dają dwa przecinek dwadzieścia pięć golda, więc to jest dla nas bardzo dobra informacja. Będziemy mogli sobie teraz powoli tutaj zbierać pieniądze na jakąś armię. Nie, dwadzieścia tysięcy, czy to styknie? O, Polska, moi drodzy, właśnie jest rozbierana. A, bo już czterdziesty rok mam. No tak, zapomniałem, jak tutaj czas szybko leci. Oni mają sojusz, kurde, z Irakiem, ale Irak jest daleko. No może nam się uda ich pokonać. I w ogóle tutaj Irak zareaguje. Robimy taki desancior, wbijają się tutaj do nas, pokonujemy ich i cała armia zniknęła. I to mi się bardzo podoba. Dobra, udało się, moi drodzy. A akurat tutaj Irak przyszedł. Spotkaliśmy się w bitwie, ale do bitwy w sumie nie doszło. A i całkiem ładny teren możemy tutaj zgarnąć. No dobra, czyli praktycznie no w... jakoś nie jest źle, nie ma tragedii. No ważne, że się udało. Teraz armia się tutaj zregeneruje, będziemy mieli zaraz pieniądze, odpalimy tutaj zaraz asymilację nowo zdobytych terenów. No i tutaj zobaczymy, co nam się uda ogarnąć tym impostorią tutaj. Na pewno nie będziemy się ograniczać, lecimy wszystko na maksa, ekonomię, dziedzictwo i tak dalej, bo to i tak będą tutaj ulepszać sobie akademię, więc z czasem będą potężne. Tutaj myślę, że znowu zaatakujemy sobie Jemen, a później będziemy gdzieś tutaj starać się atakować państwa niepodległe, żeby tutaj w razie czego Wielka Brytania i Francja nie dały rady zaryzykować. No jestem ciekawy, czy właśnie tutaj poleci jakaś agresywna ekspansja ze strony Niemiec i później jakaś koalicja przeciwko nim, ale tu widzę, że oni mają teraz aktualnie wojenkę. Tak, z Z S R R oraz z Rumunią. No Polska jeszcze istnieje, ale jest pod radzieckim butem. No, tutaj widzę, że kurde atakują. No Niemcy atakują, moi drodzy. Mamy do czterdziestego siódmego tutaj pokój, okej. Do szesnastego listopada, z tego co widziałem. Czyli możemy tutaj znowu zaatakować. No i nawet już mają mniej jednostek niż wcześniej. No i elegancko. Czy ja mogę teraz już, już cały kraj? Nie, jeszcze nie. Zostaną mi dwie prowincje, ale okej. Nie jest aż tak źle. No niestety wzięli sobie sojusznika, który jest mega daleko. Ja bym mógł tutaj co? Arabia Saudyjska jeszcze tutaj z Iranem. Hmm, hmm, hmm. Iran nie mały, no. Tutaj całkiem sporzy są koledzy. Tutaj będziemy na maksa podbijać, trzeba by rozwinąć właśnie tutaj gospodarkę i Żeby mieć większą też armię. Taka Arabia Saudyjska byłaby fajnym celem. Pójdźmy sobie tutaj wpływ z produkcji. Gospodarka teraz mega istotna, bez niej nie ruszymy dalej. Tutaj z tymi zaraz się znowu skończy nam rozejm, więc znowu w nich wlecimy. dziewiątego stycznia, pięćdziesiąty piąty, dobra. Witam ponownie po raz trzeci. No, chłopacy znikają z mapy. Już całkowicie, jeszcze pieniądze, dzięki. Hmm, co by to dalej? Tu jeszcze mamy. A, to jest francuskie, ale kurde, niby francuskie, ale tutaj impostoria mogłaby to szybko zająć. Oni mają tylko cztery, cztery prowincje. Tak. Tutaj y, Francja nie da rady dopłynąć na czas, moi drodzy. Po prostu się wbijamy, przejmujemy, dziękujemy. No ale nie przyjmiemy wszystkiego, kurde, skubani. Dobra, weźmiemy tą stolicę, bo ona najbardziej rozwinięta. Jest na razie bardzo dobrze, jakoś nam to idzie powoli. Uważam, żeby to jakieś duże kraje nas nie zaatakowały, więc może będę gdzieniegdzie tutaj poprawiał relacje. W sumie te państwa też by się mogli tutaj zaatakować wszystkie, bo kwestia byłaby taka, że one nie dałyby rady jakby tutaj, no, Francja ani Wielka Brytania dopłynąć na czas. Widzę, że Niemcy sobie radzą. Na chwilę obecną. Trochę się wbili, wbiły tutaj. A co to jest? Stany Zjednoczone wzięły Japonię. No to ciekawe. Wziąłem sobie też dyscyplinkę, żeby armia była lepsza. Wiadomo. Tego gościa zaraz mogę zjeść, tak w sumie za rok. Zjem go do sobie do końca. Dzięki nara. No to jest śmieszne, że atakujemy jakąś wyspę, a mocarstwo, które no, kontroluje, nie może zareagować nawet. Byśmy tego gościa tutaj zjechali, tylko ile on może mieć jednostek, to jest pytanie. No nic, spróbujmy. Dobra, jedenaście tylko. Lecimy dalej. Żeby tutaj tylko się Brytyjczycy nie pojawili. Szybko, szybko. Szybko, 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 szybko. Dobra, dobra, mamy to. Taka akcja, widzowie. No bo się trochę cykałem, kurde, myślę sobie, ty, Wielka Brytania mi to zaraz podpłynie, nie wiem ile oni mogą mieć teraz wojska, z dwieście tysięcy? Mi je poskładali. No, dwieście czterdzieści trzy. Nikt nie lubi Niemiec, no ciekawe, oprócz Szwecji. Ty, właśnie, trzeba by kiedyś zjednoczyć tę, zjednoczyć Indię podczas drugiej wojny światowej. Ty, a ten Aden tutaj, to on ma nawet ten. Akademię rozwiniętą, my w ogóle jeszcze akademii nie mamy, a i takich jedziemy. Jest bardzo dobrze. Cyk, zniewaga. Cyk, znowu gościa jedziemy. No trzeba niestety tak zjadać ich, bo no na chwilę obecną nie mamy szans. No Arabię bym zjadł, ale no wiadomo, jeszcze na chwilę obecną będziemy za słabi na to. Co ty robisz? Zostaw to. Dawaj kraj. Jak to pięćdziesiąt dziewięć? A oni, że tu coś mają? A, okej. Się przestraszyłem, przeraziłem. O, możemy wziąć wszystko. No i nice. A jeszcze tutaj mają tereny. O, wysepki będę miał. A tu coś jeszcze mogę zabrać? A, bo to jest chyba Brytanii, dlatego mogę to zabierać. No dobra, niech będzie. Co mi tam? Wielka impostoria. W Afryce i w Azji i w ogóle. Po co im te wyspy? Oni mają teraz przypał z Niemcami w Europie. No nie, impostor zmarł. Kto teraz rządzi? Aha, jakiś zwykły gościu? Impostor dziewiąty. Impostor, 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 impostor. Tu powinni być crewmateci. No tutaj impostor, impostor rządzi. Czy coś. Oman moglibyśmy sobie też zjeść, tylko Oman jest taki większy. Żeby też zwiększyć armię. Kolejne tutaj punkty do rozdania. Dawaj tutaj produkcję, produkcja, produkcja. Ciekawe, czy damy radę go szybko tak zjeść. No tutaj w cały ten Bliski Wschód moglibyśmy przejąć tak naprawdę. O, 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 dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze, dobrze. No oni mają mało jednostek, jeszcze zniknęli z powierzchni mapy. <laughs> Biedna Wielka Brytania podgryza mnie tak ciągle. No oni nic nie mogą zrobić, no za daleko, no sorry mordo, trzeba było mieć mniej kolonii. Jeszcze mogę im tutaj wybrać, zabrać wyspy, ale nie, to już byłoby takie zbyt chamskie. O, tutaj znowu jakieś ten. Ich też możemy zaatakować szybciutko, milutko.
Tutaj ropa może być. Zaraz zobaczymy, czy będzie ropa. Ja się boję, że ja się przeliczę, co nie? Że przyjdzie taki moment, że Wielka Brytania przyjdzie i takie, no siema. Dubaj mamy, widzowie, tylko on jeszcze w tych czasach nie był chyba taki ogarnięty, rozwinięty. Jak na przykład teraz. A w ogóle co tu mamy? Tak, jest ropa, jest ropa, widzowa, ro, <laughs> widzowie. Widzowie, jest ropa. Bardzo dobrze. No nie, że sobie radzimy. Już czterdzieste pierwsze miejsce na świecie. Jak tam właśnie ta Arabia wygląda? Okej, siedemdziesiąte trzecie. Spoko, spoko. Akademie niezbyt rozwinięte, ale coś tam mają. No niby mogą mieć sto tysięcy wojsk, ale nie wydaje mi się, żeby tyle mieli. To chyba budżetowo by się nie spinało. Dobra, mam czterdzieści koła armii, zwiększyłem to sobie. Punkty dziedzictwa, a damy sobie dyscyplinkę. W ogóle z impostorii możemy coś zrobić? Nie. Kurde, jakie mam teraz nim dobre relacje, relacje, tylko jeszcze tutaj by zareagowałby Iran, który jest całkiem spory. To chyba, że Somalię brytyjską lecimy. O właśnie, lecimy w stronę bardziej Afryki. Wielka Brytania sobie znowu może zareagować, ale no, nareagowanie się tylko zakończy. Na żadnych <laughs> zadaniach czy działaniach, no nie zdążą chłopaki. To ja tak samo byśmy mogli zabrać ten sobie, te włoskie tereny, bo tutaj też są jakieś włoskie tereny. Tam zaraz zrobią mamma mia, mamma mia. Tylko spokojnie, najpierw trzeba tereny poasymilować, żeby zaraz nie było sytuacji, że będę miał za dużo prowincji. Że trzeba ich nawracać na ateizm, na wiarę w impo- wielkiego impostora. No i tylko Włochy, no i elegancko. Zobaczmy, zobaczmy. Nie no, oni tutaj mają takie małe tereny, to są takie słabe afrykańskie kolonie. O, proszę bardzo. Jak tam Europa wygląda? Europa tak y, spokojnie, jest bardzo spokojnie. Norwegia zjadła Finlandię i Związek Radziecki, okej, okej. Ale tak w sumie to tych, od tych botów, tej Wielkiej Brytanii i Francji, to można praktycznie wszystkie kolonie im zarąbać. Oni nawet nie zdążą zareagować. Trochę, mm, no jest coś, no wiadomo, że to nie jest najlepiej zrobione, ale można by to poprawić. No ale z drugiej strony wtedy takie małe państwa właśnie jak impostoria nie mają praktycznie szans. O, kurde, mam Cesarstwo Etiopii, pięćdziesiąte pierwsze miejsce. Czy jest możliwość wygrania z nimi? Zaraz się przekonamy. O, generała nie mamy. O, siedem pięć gościu, dawaj go tu. No, dobra, będzie bitwa. trzydzieści jeden koła mają, moi drodzy, tylko my mamy większe morale. Jeżeli chodzi o kwestię dyscypliny, to oni mają sześćdziesiąt pięć, my mamy osiemdziesiąt, no to właśnie tutaj jedziemy tą armię, oni gdzieś tu będą uciekać, co nie? Się zregenerować, ale my ich chcemy docisnąć do końca. Co na stolicę? Nie, tutaj idą. Pyk, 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 zniknęli. Dziękujemy. Było z wami bardzo miło i sympatycznie. Teraz proszę armię, żeby tutaj wszystko sobie elegancko zajęła. I mamy, moi drodzy, cesarstwo Etiopii, tylko trzy. Ile my weźmiemy z tego cesarstwa? No wszystkiego nie wezmę. No tutaj lasy, te klimaty. No raczej pustyni chyba nikt nie chce. Chyba że jest tam ropa. No ale dobra. Impostoria rośnie, moi drodzy. Koptyzm? Nie, czekaj, co to jest za religia? Koptyzm. Koptyzm. Ciekawe, o co w tam chodzi. Czy to jest jakiś odłam chrześcijański, czy co? Koptyzm. A zaraz sprawdzę. A, to jest taki odłam. Hmm, hmm, hmm. Tak w dużym skrócie, jak chcecie, to sobie wygooglujcie. Ej, ładnie to wygląda. Zaczyna bynajmniej. O, właśnie, mamy z Arabią teraz słabe klimaty, tematy, to byśmy mogli się za nich wziąć. Już mamy w ogóle dwa tysiące rok zaraz. Tylko oni mają co? Ten Iran po swojej stronie. Przydałoby się tutaj na wszelki wypadek zrobić jakąś porządną rekrutację. Ile my możemy mieć tego wojska? sześćdziesiąt sześć koła. No, zarabiam tak dziesięć. Dobra, pięćdziesiąt tysięcy mamy. Zobaczmy, czy się uda, czy się uda, czy się nie uda. Czy to jest dobry pomysł, czy zaraz mnie tu Iran poskłada. O, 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 o. Dawaj, ich tu są. Dobra, trzynaście koła tylko. A Iran? Uuu, Iran sześćdziesiąt. Ale są bez generała.
No i pokonali mnie. Kurde. Chociaż czekajcie, to jeszcze nie koniec. No dobra, koniec, sześćdziesiąt trzy koła. Hmm, kurde, no Arabię byśmy pokonali. Tylko Iran jest problemem. Musimy mieć więcej wojska. No co to za kraj tutaj? Somaliland. Okej, niech będzie, mogę ich zjeść. Włosi chyba nie zdążą. No, to już wojsko pokonane, dawaj szybko. Coś to po prostu nie damy tutaj im szansy, żeby zdążyli. Dobra, udało się. Ale był stresik, był mały stresik, nie powiem, że nie. No cóż ja mogę zrobić, widzowie, trzeba rosnąć w siłę. Ale właśnie, przydałoby się zacząć ten, mm, robić jakąś ekonomię bardziej. dwudzieste miejsce, zaraz jak będziemy takim dziesiątce czy coś, to zaczną duże kraje się nami interesować, brać nas na rywali i te klimaty. Na tego oczywiście nie chcemy. No te Niemcy to sobie tak podbiły, sobie tak siedzą, co nie? Wywalone mają. <laughs> dwa tysiące drugi rok. Alternatywna historia świata. Co by było, gdyby, no, nie wiem, co wygrali w Europie. <laughs> Ale alianci w ogóle nie wypowiedzieli wojny, co nie? Nie było eventu, czy co? Nie kliknęli chłopacy? No i tak brakuje tego, żeby tutaj przy ekonomii było napisane, które dobro ile kosztuje, co nie? Wtedy byśmy mieli taką pewność, że ej, zrobię to dobro, no to się opłaca, co nie? Żadny nam wtedy dużo da. To mnie trochę boli. No ale wszystko do naprawy, co nie? Wszystko do zmiany. Z czasem. Właśnie ropę musimy zacząć wydobywać. No samo wydobycie ropy zero przecinek dwa przychody od razu daje. Nice, nice. O, złoto. Złoto daje dużo ekonomii. Jakieś pakty nieagresji jak najbardziej. Kolejny impostor nie żyje. Już po czterdzieści dwa zarabiamy dalej, to dosyć mało. No już ta ekonomia ładnie wygląda. Już prawie wszędzie tutaj wszystko mamy. No i mamy strasznie dużo z farm, ryb, ranch do zrobienia. No ale to też tam zawsze daje bonus, więc już wybudujemy. No już pięćdziesiąt zarabiamy, więc całkiem fajnie, fajnie, fajnie. Powoli do przodu. Nasza impostoria rośnie. Dobra, jak już tak dużo zarabiamy, to właśnie zwiększamy armię do sześćdziesięciu tysięcy. Właśnie tutaj tą cesarstwo Etiopii byśmy mogli zjeść do końca. Kolejne ziemi byśmy zdobyli. Arabia Saudyjska, Kenia. O kurde, to jest akurat spory temat. A tutaj cesarstwo Etiopii. Mhm. No dobra, spróbujmy ich. Tutaj bez Kenii. Bot gdzieś poleciał. Tu jest, jeszcze są pobici. Dobrze, dobrze. Tu, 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 niszczyć gościa. Dobrze, pokonany do zera. Przyspieszyć, przyspieszyć. Dobrze, jeszcze. Aha, manpower nam się kończy. Kurde, właśnie, trzeba będzie coś z manpowerem zrobić. Ale ogólnie z tego co widzę jest git. Tutaj Arabię zajmujemy. Na szybkość tej Etiopii, znaczy nie Etiopia, tylko cesarstwo. Próbuję coś jeszcze robić, ale ogólnie się udało. Dobra, tylko kwestia była tego bardziej, żeby um, po prostu manpower się nie skończył, ale oni, oni akurat słabą armię mieli, no to tyle git. Tutaj sobie zjemy tak, cesarstwo tutaj bierzemy do końca. No i tutaj zajmujemy trochę Sarabii. No głównie te pustynie. O, tutaj mamy drogę lądową. No i cyk, elegancko. Teraz, no, patrzcie, ile manpowera zostało, mało armii, bardzo. Jakby tutaj jeszcze ta Etiopia by była, to byśmy raczej przegrali. Wziąć przyrost naturalny i tutaj czmychnąć co nieco. Pobudować nowe budynki. O, mega dużo ropy, bardzo dobrze. O, mamy w ogóle jakieś cuda. O, dziedzictwo spore tu będzie za Mekkę. A tutaj jeszcze jakiś obelisk. Dyscyplinka, let's go. I maksymalne morale, ej, mega dobre. No, ile punktów nagle dostaliśmy. W ogóle zobaczy, zobaczmy w ogóle, jak wygląda produkcja światowa. Uuu, ładnie. Diamenty, ropa, pierwsi, daktyle. <laughs> Kto by się spodziewał. Ile ja tej armii mogę mieć? osiemdziesiąt dziewięć. To byśmy jeszcze tutaj sobie zrobili nieco większą. Tak do osiemdziesięciu koła. I ta Arabia, czy ty z kimś znowu wziąłeś? Turcja, Egipt zareagują. Kurde, z Turcją? Jak tam Turcja? Nie no, Turcja nie jest jakaś wielka. Egipt? No może być różnie. Możemy Zarąbać save'a i spróbować się z nimi. Co tu się będzie działo? Od razu dawaj tu, tu, dawaj tu, dawaj tu. Dobra, trzynaście koła tylko mieli i już zajęci. Już tutaj wbijam na stolicę. Kwestia, gdzie tu będzie jakiś Egipt i tak dalej, koledzy. Na razie tu nie widzę żadnych wrogich wojsk. Co oni mi tak oddadzą po prostu tą Arabię za darmo? No, gdzie są jakieś wrogie armie? <laughs> Olali kolega. O nie, przyszli, przyszli, ale dostali po głowie Egipt, ale z osiemdziesięciu zeszło mi do pięćdziesięciu jeden, to wcale nie tak dobrze. No i Jesunia z tą Arabią. Nie wiem, że mogę wziąć całych. Mogę. Ty, co jest? Tutaj tereny mogę zabrać? Aha, bo to jest Egipt. Ziemia Święta, te klimaty? No w sumie ich pokonaliśmy, jakby nie było. Egipt, co ty na to? No Turcja nie, bo Turcja nawet nie przyszła. A, tutaj za dużo nie weźmiemy, chyba za bardzo rozwinięte prowincje. Ale coś tu, trochę tutaj dostępu. O, coś takiego. Ziemia Święta jest impostorów. Hmm, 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 hmm. Transjordania? Co? Co to za nazwa dziwna? No dobra, ale sobie możemy wziąć Jordanię po prostu, najzwyczajniej w świecie. Chodź, to jeszcze ci zniszczę armię. Tylko się muszę uważać, bo ja się boję, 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 boję. Boję, boję Wielkiej Brytanii dalej. Ale tutaj, żeby mieć dostęp wojskowy ładny, co nie? O to chodzi. Hyc! Wielka Brytania, coś jeszcze masz fajnego do wzięcia gdzieś na mapie świata? A to są jakieś wyspy, nie no. Olać to. A my w ogóle tutaj mamy przyczółek w Chinach, co nie? Nie, ty, ja w ogóle nie włączyłem asymilacji, widzowie. Ja tyle terenów przecież zdobyłem. Ja nie mogę, asymilacja na tysiąc sześćset złota. Nieźle, nieźle, Ryniek. Ty, ale ten manpower jest strasznie mały. Jeszcze musimy tutaj religijnych ponawracać. Jeszcze zobaczmy, czy gdzieś tu możemy jeszcze ropę robić? Jest, a nie, złoto jest. Ropa, jeszcze mam kilka prowincji z ropą. Opium. No tutaj nowe rzeczy. Farma oliwek, cytryn. Nice, nice. Dajcie mi więcej pieniędzy. Dajcie pieniądze. <gasps> Wojnę mam! Chiny mnie zaatakowały, widzowie. O wy. <gasps> Oni mnie tu pokonali? O kurde, o kurde, o kurde, o kurde. A, bo, a, tutaj miałem tak dużo armii. O kurde, to ciekawe. Daj tutaj szybko w jakąś akademię zainwestujemy. Póki zarabiam pieniądze. Dobra, tutaj bitewka. Przegram. Nie, no tak nie może być. Teraz będzie Ryniu, nie wsaj, nie wczytuj, nie wczytuj. A ja hehe, wczytałem i co teraz? I co teraz? Dobra, muszę bardziej uważać, bo ja też się nie spodziewałem, że mi wypowiedzą wojnę. Nie wiem, czy teraz mi jeszcze raz wypowiedzą, zobaczymy. Ale dobra, to jest znak, że trzeba zacząć ten, inwestować też w akademię. I większą armię jeszcze. I tak zarabiam mega dużo. No ten manpower to nawet byśmy mogli podkręcić. W ogóle mamy tu jakiś ten do ulepszenia. W ogóle mamy dwa tysiące sześćdziesiąty rok. Zwiększymy armię tutaj do stu tysięcy. A, manpowera nie mam. Dobra, wydatki na manpower trzeba dać większe. I też poinwestować. O, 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 teraz mnie tylko inny kraj zaatakował. Teraz mnie Iran zaatakował. No dobra. Iran, co ty robisz? Z kim ty masz sojusznika? Irak. Dobra, Iran i Irak. Tak nie może być. Ty, ale widać, że ten, że ponoszę duże straty podczas bitew. To znaczy, że oni tutaj już mają poulepszane te akademie, nie tylko. O, tam widzę, sześćdziesiąt koła armii mają skubańcy. Jeszcze tam mają armię trzydzieści koła. Kurde, że ja to pokonam w ogóle. Przydałoby się najpierw tą trzydziestkę rozwalić. No może tutaj od razu. Piechota. O kurde. Ty, ja technologicznie jestem do tyłu z tego, co widzę. Widzowie. O kurde, jak mi pojechali!
Co jest? Ja technologicznie jestem w plecy mega. A, bo stolicy nie ulepszałem. To dlatego. No widzowie, ty, przypał, przypał, przypał. Dawno tak nie było. Czyżby wielka impostoria upadła? Po latach rozwoju? Kurde, niedobrze. Dobra, czas chyba się pobawić w dyplomację i po prostu zacząć poprawiać relacje ze wszystkimi tutaj dookoła. Że słuchajcie, mordy, no. Trochę podbijałem, ale dajcie mi spokój, co? Nie wiem, tutaj jeszcze z Republiką Chińską też poprawię relacje. No widzicie, nie tylko podbojem się teraz zdobywa świat, no. Ja tak podbijałem, to teraz nie mogą tak podbić z łatwością. Musimy w rządy po, po iść i to we wszystko. Musimy tutaj w stolicę ulepszyć. Za dużo podbijałem. Kto by się spodziewał, co nie? Że podbojem je zgubią. Musimy teraz ruszyć z badaniami z kopyta. To po prostu nieważne, jak będę miał dużą armię. Nawet może być ulepszona nieco. Ona nie będzie miała szans. No fajny jest ten tryb trudny, szczerze. Jest jakiś tam wyzwanko. Czasami trzeba po prostu się bardziej pomyśleć. Już takie cięższe kolorowanie mapy, wam powiem. Szczególnie jak już damy państwom czas, żeby się rozwinęły. Dobra, sześćdziesiąt osiem badania, już stolicę mamy na maksa. Teraz po prostu będziemy inwestować w resztę. Chyba też poprawa relacji nam pomogła. Zobaczmy. No, dookoła jest zielono, więc git, jest bardzo dobrze. Nikt nas za bardzo tutaj teraz nie zaatakuje. Ale też widzę, że zaraz musimy w poligony poinwestować, bo mam tylko trzydzieści siedem tysięcy rezerw manpowera. To to wcale nie jest dużo. Bym powiedział, że bardzo mało. Więc zjedzmy tutaj szybko Kuwejt, żeby pozdobywać nieco nowych terenów. Ale fajne tutaj ogólnie są, widzę te. Mm, wszędzie tutaj są fajne specjalne budynki. Dają fajne bonusy do wszystkiego. Do morali, do dyscyplinki, do właśnie punktów dziedzictwa. Aż zrobię sobie normalnie, moi drodzy, te amfiteatry. Jak będzie oczywiście okazja. Bo się przydałoby więcej punktów. Dobra, kogo by tu teraz zjeść, że tak powiem? Egipt. Egipt, mamy dobre relacje. Tu jest ogólnie git, git, git. Tutaj możemy tego zjeść, ziomeczka. Nie powinien być ciężki, tylko to jest wasal brytyjski, co nie? No, kwestia, czy zdążymy. Możemy spróbować szybko tutaj iść w stronę stolicy. O kurde, jeden procent tylko. Dobra, pojechany, na szczęście. Stolica przejęta, ale tylko dwadzieścia procent. Raczej tutaj wzdłuż rzeki są te najlepsze prowincje, które może tam posiadać. Armia mu już wyparowała. No i Brytyjczycy przypłynęli. No ajajaj. Oj, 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 <laughs> nie! Nie dam rady na nich. No i teraz się zaczynają schody, już, już takie większe kraje są, to już tak szybko nie podbiję. I co by tu teraz zrobić? Cesarstwo Wielkiej Japonii. O, tutaj jeszcze na południu mamy mniejsze kraje. O, właśnie, te mniejsze kraje możemy spróbować. No, zapomniałem, że Włochy są już tutaj. O kurde. Nie, no tragedia. Zaczyna się ciekawie. Zaczyna się robić, moi drodzy, ciekawie. Znaczy źle zacząłem, musiałem, powinienem szybciej podbić ten kraj. A dałem mu się trochę, że tak powiem, no nie, może zdążę teraz, tylko muszę to tak mega szybko dobrze zrobić. Czyli tak, wypowiadam wojnę, od razu cyk, cyk, tu atak, żeby Włosi nie zdążyli tam podpłynąć. Oni mi tam zrzucają atomówki. Bardzo miło z ich strony. Dobra, udało się, na czas. <laughs> Dobra, nie mogę, po prostu trzeba jak najszybciej. To samo teraz tutaj. Wbijamy sobie w tego gościa, cyk, od razu na stolicę. Dobra, to jeszcze jakaś armia mała była. Cyk, mamy to, dobra. Kenia. Tutaj influencerzy będą przylatywać, e, e, poprawiać sobie, e, że tak powiem, wizerunek. Dobra, jest okej, jest okej. Ale dałem lipę z tą technologią, masakra. Musiałbym teraz pójść w to, gdzie tutaj stolicę, można większy poziom stolicy. Gdzie to było? Tutaj. No i Iran mi wypowiedział wojnę, widzowie. Dobra, dochodzi do bitwy.
Yy, morale mam trochę lepsze. No dalej technologicznie wygrywają, co nie? Kurde, ja ponoszę tutaj, może i wygrywam te bitwy, ale ponoszę straty. No wcale dużo manpowera nie mam. Muszę tą armię gonić tutaj. Dobra, o, zniszczeni, dobrze, dobrze. Dobra, oni tu wrócili, dawaj, dawaj ich. Jeszcze mają drugą. Ale chciałbym te dwanaście koła rozjechać, dobrze. O kurde, tam mają setkę. Dobra, rozdzielili się, dawaj na te pięćdziesiąt cztery. Kurde, gdzieś popłynął. Dobra, dawaj te sześćdziesiąt koła w takim razie. Dobra, nie mogę ich podzielić, no bo... O kurde, dobra, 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 dobra. Dawaj, gdzie jest ta armia? Tu jest ta armia. Dobra, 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 jest zniszczona, jest zniszczona, jest zniszczona, jest bardzo dobrze. Kurde, sześćdziesiąt, pięćdziesiąt cztery tysiące. O, dobra, siedemdziesiąt osiem, teraz bym dał chyba radę. Wracaj tu. Nie uciekaj mi. Jeszcze sobie, nie wiem, dam tutaj jakiś bonus. No, nawet mam generała takiego w miarę, w miarę. Dobra, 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 dobra. I teraz tą armię dawaj do końca. Tu, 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 tu. Dobrze, dobrze. Dobra, chyba możemy to już zacząć przejmować normalnie. Masakra. Tragedia. Tragedia, widzowie. Naprawdę. Tylko nie wiem, czy dam radę, bo manpower mi się skończył. Teraz po prostu bot musi to wszystko odblokować, pobić te jednostki, co nam zostały. Ale tak, no jest ciężko. No jest ciężko. Oni znowu tutaj przychodzą. Ja mam dziewiętnaście koła tylko armii. Każda bitwa jest po prostu dla mnie tragedią. Kurde, widzowie, no. Impostoria została pokonana. Ja nie mogę. Nie mam pomysłu. siedemdziesiąty szósty rok. To już była wojna? No jeszcze niby nie. Nie wiem, co dalej muszę prowadzić z nimi relacje. A jeszcze tutaj w ogóle tej, tej wojny nie było. Kurde, to się mega cofnąłem. Dawaj tą Kenię szybko, znowu. Okej. Okay. Kurde, teraz wychodzi, jaka dyplomacja jest tutaj istotna na tym wyższym poziomie trudności. No ja też w sumie całą grę latam bez sojusznika, co nie? Irak to spoko, ale Iran widzę, że nas mega nie lubi. To się stara ciągle pogarsza z nami relacje, aż mu wyślę hajs, żeby chętniej mnie zostawił w spokoju. Ale widzę, że tak średnio mi się ta opcja podoba. O, Związek Radziecki nam wysyła pieniądze. Dzięki, mordo. O właśnie, musimy mieć też tutaj bonus gdzieś do poprawy relacji. O, tutaj jest poprawa relacji, tam gdzie jest stolica. No i bardzo dobrze. Będziemy mocniej, lepiej poprawiać relacje. Będę musiał wtedy wysyłać mi pieniędzy. W Europie było coś takiego, że mogłeś sobie kliknąć i ci po prostu poprawiało ze wszystkimi sąsiadami na przykład relacje, co nie? Dyplomata tak sobie spacerował w wszystkich krajach. O, my mamy myśliwiec dopiero odkryty. No rewelacja. Dobra, zarabiamy fajnie pieniądze. Musimy lecieć w te, e, nawet te amfiteatry, żeby za punkty dziedzictwa sobie wykupić to tutaj, żeby mieć maksymalne zasoby ludzkie i te klimaty, bo to w sumie ten manpower się gdzieś tam regeneruje, ale problem jest taki, że jest bardzo mały limit. Po prostu ten amfiteatr teraz taki musi być, musi być. Ale fajnie, bo w końcu wykorzystujemy te dziedzictwo, bo wcześniej jak się wykorzystywało dziedzictwo, to ono było zbyt O P. A teraz nawet jesteśmy zmuszeni po prostu, żeby to jakoś tam szło do przodu. A dziedzictwo praktycznie wpływa nam na wszystko, na całą grę. Pakujesz dziedzictwo, ale tak naprawdę sobie możesz ulepszyć armię, gospodarkę, cokolwiek po prostu jeśli potrzebne. Jeszcze poligony zarzucę tutaj. No i przydałoby się wbić jakiś top jeden, co nie? Co by tu teraz podbić? No co, ten Irak, Iran w <laughs> sumie byłby spoko. No bo tu jeszcze mam takiego kolegę z Indii. Beldżykistan jakiś. Słuchaj mordo, to musi być szybka akcja, co nie? Raz, dwa, trzy i cię nie ma. Szybka stolica, atomówki mi zrzucają, co on miał tylko czternaście jednostek? Dobra, cyk, cyk, do przodu, do góry. Dobrze, dobrze. Dobra, dobra, jedna prowincja czy coś? Tu, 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 tu. Dobra, jest, udało się. <laughs> Brytyjczycy by przypłynęli, to byłaby tragedia. Hiszpania mi wypowiedziała wojnę, co? Jak Hiszpania? Jest Hiszpania. No tam jest Hiszpania, ale kurde, nie mam siły, widzowie, po prostu. Gdzie oni mi tutaj robią oblężenia? A tutaj się wbili. O kurde! Nie, no ja po prostu siły nie mam, widzowie.
Po prostu brak manpowera nas dojechał. Dobra, weźcie sobie, zobaczmy, co się stanie, jak nas podbiją, co? Zabiorą mi wszystko? Czyli czekaj, co? A co oni mi zabrali w sumie? Ej, oni mi... Oni w ogóle coś zabrali? Hm, no nie wiem, dziwne. Aha, Iran mi wypowiedział wojnę, a ja jeszcze nie zdążyłem zrekrutować armii. No nic, widzowie, wielka impostoria, coś tam nam się udało stworzyć, ale ogólnie lipa, straszna tragedia. Mamy rok dwa tysiące setny, a zaczęliśmy podczas drugiej wojny światowej. Dużo się na świecie nie działo, tutaj Kolumbia duża i Meksyk mają na wasala i tyle. Polska zniknęła, Związek Radziecki się trzyma, Niemcy, Francja, Hiszpania, po staremu. Co to jest w ogóle? Królestwo Irlandii, o, przeszli na monarchię. Ciekawe. Więc ja mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce, górze, komentarzu, subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.